Bartek, wygrywamy w Wrocławiu, bo myślę, że dobrym meczem w wykonaniu GKS-u Katowice 2-0. Twoja opinia na temat naszej gry dzisiaj?
No ja też myślę, że to był dobry mecz. No na pewno pierwsza połowa była, bym powiedział, bardzo dobra, bo mieliśmy dużą, myślę, swobodę też z gry w piłkę. Dobrze, dobrze się czuliśmy przy piłce i wychodziliśmy spod pressingu i presowaliśmy naprawdę. Było dużo, dużo bardzo, bardzo dobrych momentów, tak i w obronie, i w ataku. Jasne, że Śląsk też stworzył, miał tam dwie sytuacje chyba, czy tam jakieś zalążki, bo to też jest piłka nożna i ale tak jak mówię, no, na pewno jesteśmy zadowoleni. W drugiej połowie to już troszkę więcej było takiej szarpanej gry, więcej faz przejściowych w jedną i w drugą stronę, ale też były momenty, które były dobre, były momenty, które są jakby do poprawy, ale o to chodzi, bo wiedzieliśmy, że tu przyjeżdżamy nie po to, żeby sobie popykać, tylko chcieliśmy wygrać. Chcieliśmy nadal grać na swoich zasadach, teraz, że tak powiem, troszeczkę jeszcze więcej luzu, możemy poćwiczyć nowe jakby schematy i po prostu nowe rzeczy sprawdzić, a nie tyle schematy nawet, co po prostu popróbować różnych też zagrań, co wychodzi, co nie i naprawdę były momenty, że fajnie, fajnie się, myślę, to oglądało.
No właśnie, o tym wspomniałeś. Dwie, nie da się ukryć, różne połowy. Ta druga pewnie kosztowała nas sporo sił, ale chyba da się wyciągnąć dużo wniosków po tym meczu, bo Śląsk mimo wszystko postawił naprawdę wysoko poprzeczkę.
No tak, to myślę, że Śląsk teraz do końca musi stawiać też wysoko poprzeczkę i tak samo każdy nasz przeciwnik po drodze będzie tak samo zmobilizowany, bo tak jak mówię, mecze w pierwszej rundzie trochę się różnią od tych w drugiej, bo to już jest, każdy kalkuluje, każdy gra o coś, każdy już widzi tą końcówkę sezonu i musi nadrabiać punkty albo utrzymywać, tak, więc no, my się cieszymy, że dzisiaj wygrywamy, bo zbliżamy się tam trochę do góry, troszkę się od dołu jeszcze oddalamy, bo tak jak mówię, my chcemy skończyć na najwyższym możliwym miejscu, tak, i jakiekolwiek to nam da, to ważne, żeby też było na naszych zasadach i tak chcemy grać, no. A mówię, w drugiej połowie mogliśmy troszkę wcześniej zamknąć ten mecz, troszkę bardziej go skontrolować posiadaniem piłki, ale też czuliśmy się, myślę, dość pewnie i niektóre wybory nasze były trochę za optymistyczne, ale no tak jak mówię, no to jest mecz piłkarski, ważne, że wygrywamy, cieszymy się i teraz tak można jechać na święta.
Prawie 2000 kibiców GKS-u Katowice na trybunach. Czujesz osobiście taką energię płynącą z tego sektora gości?
No tak, nawet teraz rozmawiałem z kolegą, mówi, że kurczę, fajnie tak, że wiesz, fajny mecz, tu kolega ze Śląska akurat, no to za wynik nie był do końca zadowolony, ale mówi, że no fajna atmosfera, tak, ja czuję na każdym wyjeździe, może nie zawsze te wyniki idą w parze, ale my wiemy, my to widzimy, my patrzymy, my śledzimy, kto jeździ w jakiej ilości i to czuć, no, po to jest też ta piłka, żeby wzbudzała emocje. A widać, że u tych ludzi bardzo dużo emocji pozytywnych ostatnio związanych z klubem, zarówno w meczach u siebie, na wyjazdach, czy na mieście, czy w ogóle I to jest coś, co trzeba cenić, bo teraz jest bardzo dobrze, bym powiedział. I jest taka euforia i wszyscy się cieszą. Na pewno będą też słabsze momenty, ale musimy też pamiętać o tych, że tak jak teraz jesteśmy razem, tak w przyszłości też, żebyśmy byli razem i to jest super, no tak jak mówię. Ja mam nadzieję, że tak to będzie cały czas wyglądało i tak jak to wyglądało do tej pory i my też dlatego chcemy oddawać na boisku nie tylko sam wynik, suchy wynik, tylko też chcemy trochę tej piłki atrakcyjnej dać, tak? Chcemy trochę, czasem nam wychodzi to lepiej, czasem gorzej, ale mówię, no piłka to są emocje, piłka to też trochę jest rozrywki, więc też w zamiarach mamy grać atrakcyjnie, ale wiadomo, że różnie to wychodzi.
Nie pozostaje nic innego, jak na koniec życzyć wszystkim wesołych świąt.
Dokładnie, życzę wszystkim wesołych świąt.